Który samochód jest lepszy w Polish Car Driving? Erbe E6 czy Beam GC30? Oto TikTokowe łby kłócą się w komentarzach na bardzo szeroką skalę, ale jak to się zaczęło? Ano odtąd, jak w aktualizacji 2.0 wprowadzili możliwość podniesienia mocy w samochodach poprzez wymiany silników. Jednakże warto zaznaczyć, że 26 października wyszła poprawka, która pogorszyła osiągi w obu przypadkach. Więc sypiąc faktami, w Audi A6 C7, bo dokładnie ten samochód parodiuje Erbe, dostaliśmy 4-litrowe V8 podwójnie turbo doładowane, czyli ten sam silnik, który był wcześniej, ale moc została odwzorowana z wersji S6 420 koni, a w Beam GC30, czyli BMW G30 teraz mamy zchipowane na 390 koni 3.0 R6 z wersji 540i, a wcześniej mieliśmy 4.4 V8 z M550i. Jako iż prędkość maksymalna w obu samochodach jest zablokowana na 250 km na godzinę, nawet po wymianie tych silników, miano lepszego można oddać dla tego samochodu, który szybciej się rozpędza. Także dzięki klipom, metodom pomiaru poklatkową, po kilkunastu próbach startu w różnych trybach skrzyni biegów, startując i zmieniając biegi przy różnych obrotach, ustaliłem, że Erbe E6 do 100 km rozpędza się w 3,9 sekundy, od 100 do 200 km na godzinę w 11,8 sekundy, a Beam w 4,2 sekundy do setki, 13,3 od 100 do 200. Jednakże mimo nerfa tuningu tych samochodów apeluję, żeby cieszyć się tym, co mamy, ponieważ teraz, przynajmniej w przypadku Audi, rozpęd jest i tak o ponad sekundę szybszy niż takiego Audi S6 w rzeczywistości. Jeśli chcecie zobaczyć pełne pomiary lub w jakich jeszcze samochodach warto zainwestować w tuning, zapraszam na pełny odcinek na kanale.